Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby opublikować to, co się stało. Ale muszę się z kimś podzielić tym koszmarem, który przeżyłem. Może ktoś mi uwierzy, może ktoś mi pomoże. Albo może ktoś mnie ostrzeże, że to nie koniec. Wszystko zaczęło się w Dzień Kobiet. Miałem zamiar zrobić niespodziankę mojej dziewczynie i kupiłem jej bukiet róż i kolację na wynos z jej ulubionej restauracji. Zadzwoniłem do niej, żeby się upewnić, że jest w domu i powiedziałem, że mam dla niej prezent. Była zachwycona i powiedziała, że czeka na mnie z niecierpliwością. Pojechałem do jej mieszkania i zaparkowałem pod blokiem. Wziąłem kwiaty i jedzenie i poszedłem do windy. Wcisnąłem przycisk piętra, na którym mieszkała i poczekałem. Winda ruszyła i zatrzymała się na pierwszym piętrze. Drzwi się otworzyły i do środka weszła jakaś kobieta. Nie zwróciłem na nią uwagi, bo byłem skupiony na mojej dziewczynie. Kobieta stanęła obok mnie i wcisnęła przycisk ostatniego piętra. Winda ponownie ruszyła i zaczęła się wznosić. Zerknąłem na kobietę ukradkiem i poczułem dreszcz. Była bardzo blada i miała ciemne włosy opadające na twarz. Miała na sobie czarny płaszcz i czarną sukienkę. Nie widziałem jej oczu, bo były ukryte pod grzywką. Ale coś w niej było nienaturalne i przerażające. Winda zatrzymała się na piętrze mojej dziewczyny i drzwi się otworzyły. Chciałem wyjść, ale kobieta stanęła przede mną i zablokowała mi drogę. Przepraszam, czy mogłaby pani ustąpić? Poprosiłem ją uprzejmie. Nie, odpowiedziała cicho. Proszę, mam tu prezent dla mojej dziewczyny, powiedziałem trochę bardziej stanowczo. Nie, powtórzyła. Co pani chce ode mnie? Zapytałem zdenerwowany. Chcę twoją duszę, wyszeptała i podniosła głowę. Spojrzałem jej w oczy i krzyknąłem z przerażenia. Miała czarne źrenice bez tęczówek i białek. Były jak dwie otchłanie pochłaniające światło. Uśmiechnęła się szeroko, odsłaniając ostre zęby pokryte krwią. Dziś jest mój dzień, powiedziała. Dzień Kobiet.